Hej. Okej, dobra, zaczęło się. I dzisiaj próbujemy tam, znaczy po prostu sobie. O, jestem pod kołdrą, bo no jestem. Okej. A, teraz słychać tą piosenkę w tle, ale nie chce mi, bo no, po dzisiaj Sylwester. To na Sylwestra. Robimy dzisiaj sobie opening. W ogóle chcecie mi pomóc? To proszę bardzo. To tutaj możecie kupić za 10 milionów gemów. Zero Dragona Mythicala z magnetem. To za 2 miliony gemów, a ten za jeszcze nie wiem, a ten już też za 10 milionów gemów i taki 53 taki Rudolf Dark Matter, ten tutaj. To on jest też za 10 milionów gemów. Nikt to jest ten drugi, ten tutaj Bartek PLSPET. No. O nie, nie. No także dzisiaj robimy opening. Mam 50 milionów, trochę sobie to zmarnuję. Jeszcze sobie tutaj. Okej, 44 minuty. Jest dopiero 21. Pita, o, mój kolega. Oj, uwaga, co drobnie. Pewnie legenda. Nie, rar chyba drobnie. Wiedziałem, legenda. Dobra, czy coś drobnie? Mam 50 milionów. No już mam 48, ale trochę duży to będzie opening dla mnie. Festiwalfy. Hej. Jak pójdzie Huge Festive Cat, to ja będę codziennie nagrywał. Albo co nie wiem, co ileś godzin, nie wiem. Ale robię mythical, to będę co może, to nie wiem, ale ja chcę już Festive Cata. Nic nie mam kupionego, bo jestem nubkiem. Dobrze, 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 dobrze.
Okej. Jestem, okej, jestem. O! Właśnie napiszcie w komentarzach, ile jest ten golden, ile ma 8, czekaj. Jeszcze 3 i będzie już na golden. To chyba było? To było 11. Zapamiętam. Nie, muszę dalej iść pod kątem. Czekajcie. Może bo ja wchodzę dopiero. Okej. O. Co mi dropło? O ten, znowu. Festiwalfy będą na rozdanie, jak ktoś jest takie, nie ma takich dobrych petów. I te Rudolfy też będą, znaczy ja swizuję. Także te festiwalfy będą na rozdanie. Dużo ich teraz mam. A Large Wolfy będą... Ja chyba zepsułem. O, dobra. Tylko no nie mam tylko. A czekaj, pootwieramy sobie te 400. Może jakiś mityk dropnie? Może kiedyś. Nie no. Ja właśnie basiki nie chcę. Faun. Sarenka, ale ja nie chcę sareny. Chcę chociaż... Nie wiem, jak tam się opłaca. Nie no i zmarnowałem. Ale dzisiaj długi trochę odcinek. Będzie trwał troszeczkę, no chwilę po prostu. Trochę. A gdzie festiwal? Jak mi dropnie chociaż, nie wiem, mythical, a jak już Festive Cat, to ja będę co jeden dzień nagrywał. A w ogóle ten dropłem, nie wiem kiedy, ale Santa Pausa.
Co ta pauza tutaj? Ja. Ale żebym się po prostu coś, nie wiem. Było jakieś tak, otwieram se, a tu nagle ten. Jak leci jakiś, nie wiem, jakiś coś tam, jakoś ten, jakąś broda coś ma, ja nie wiedziałem, o co chodzi, a tam, a tutaj bum, byją. Jakieś questy, wszystko, achievementy, wszystko, a tutaj o, celik jakiś. Łapie, co chcesz. Wow, jak mi to dasz, to będziesz najlepszy. Gościu! Mogę ci coś dać za niego. Mogę ci dać. Takiego? A nie, w sumie. Czy takiego? No i to takiego. Dobra, To jest. Kserek, no co ty? Czyli nie można ze mną tradować, bo ja tylko daję trady. Ja tylko daję trady, także od dzisiaj będzie od dycy odcinek. Może czy zacznie nowy rok, tak? Czyli 2022, to może zacznę nagrywać, ale nie, będę chyba w jakimś parku i będziemy oglądać te fajerwerki, będziemy też puszczać. No. Brata nareszcie nie ma, także mogę nareszcie na głośno. No nie pytajcie dlaczego wtedy tak głośno nie ten, bo był brat, wiecie. A wszystko słyszy. 17 lat, stary chłop. Co, stary chłop? Dobra, ostatnie jajko sobie otworzę, bo już nie chcę. Nie chce mi się. No. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Co? Gdzie ja idę? O właśnie. Patrzcie, co kiedyś dostałem. I zapłaciłem za to bo 100 milionów gemów. Nie żartuję.
Nie te. To minusy Astry, Dominus, Dominus Astra, Dominus Astra, Dominus Astra, Dominus Astra. Jeszcze do... Co, jak on się tam nazywał? Dominurtus? Nie. Nie pamiętam. To mi się uda. To mi się uda. Dobra, to chyba się uda. Nie pamiętam, ile on miał. Chyba dużo, co nie? No dobra. Halo? Okej. Osiem! Dobra, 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 dużo, dużo, dużo ma trochę. Trochę, trochę. Dzisiaj będzie też 10 milionów tych tech coinów. Te czterech coinów, bo no, nie wiem, tak mnie skusiło. Dobrze. W ogóle już. O, od jutra, jak będzie ten nowy rok jutro. Wiem, że dzisiaj będzie o 000 coś tam. No to zrobię, jutro nie będzie ten odcinka ani live'a, bo nie będę w szkole, ale no po prostu nie będę mógł nagrywać, bo właśnie ten, bo jutro już kanału nie mogę nagrywać. Chyba jak będzie czwartek, to będę mógł nagrywać. Nie, nie będzie czwartek, jak... Nie no, może jutro postaram się, bo będę mógł, bo jutro no po prostu kiedyś mnie zbanowali i ten na YouTubie, bo coś tam puściłem, jakieś takie, nie wiem, coś tam puściłem złego, no i mnie zbanowali z YouTube'a, także musiałem 8 dni czekać, żeby mi się to zrobiło. No i chyba znowu dostanę bana. Chyba. Ja nie wiem, czy ja dostanę bana, ale chyba tak dostanę znowu bana. Chyba albo koniec już kanału, albo wszystko. Nie będę miał w ogóle nic. Stracę cały kanał, a mam tutaj trochę dużo subskrybentów. Chyba go stracę, ten kanał. No. Smutno, ale niestety. Jakbyście pytali, bo zawsze piszecie pewnie do tego domku knok, knock, knock, wiesz, knok, knok, to już nie działa. Szybki poradnik. To już nie działa, potwierdzam.
No i już to nie działa. Także w innych wersjach, tam gdzie był Haven, to jeszcze to chyba było. To było, co to było tylko Haven. No, Haven, no wiecie, ten. Wtedy jeszcze to było, ale już się chyba jak też zaczął, to już tego nie było. Sobie weźmy może na Twittera, ale nie, nie, nie. Mine. Mine i tutaj mamy trochę do przerabiania. Co? Już muszę. O nie, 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 nie. Cyk, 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 cyk. O, i ten co ostatni został? Ten o tutaj. To będzie na rozdanie. Wbijajcie. Link macie w opisie. Nick BartekPLSPET. Wbijajcie na opis, a jak nie wiecie, gdzie jest opis, to po prostu na czacie napiszę. O, dzisiaj taki krótki live, ale bez Discorda, bo taki po prostu nie na żywo, ale jakby krótki live. To powiedzieć. O, to kiedyś działało, ale teraz nie. Jak ten działało tu, to open. Działało jak było, tylko było ten. Ta końcówka to wiecie, tutaj na cave'a, znaczy tutaj ten. No, na wulkano, co jeszcze nie było tamtego, to chyba jeszcze to działało. Nikt o tym nie wiedział. A moim sposobem na farmienie to jest tutaj. Tu się dużo trochę zarabia. Patrzcie, tam zostałem 11 bilionów. A nie, to tych. Ole, muszę sobie farmić moje wszystkie gemy, wszystko, bo ja mam mało. Jestem bidakiem, wiem, że wy macie jakieś 400 milionów, 1 bilion, 125 bilionów, coś tam i inne, wow, i jak dużo, 300 milionów, wszystko. A jest, ja dopiero co rok temu zacząłem. Jak się zacznie nowy rok, to po prostu 2 lata już gram w Pet Simulator X, a ileś miesięcy, to chyba rok temu założyłem kanał, nie? No kiedyś, no na pewno kiedyś.
Please free pet. Ja coś to umiem po angielsku pisać w ogóle wszystko prawie, ale no, nie no. Sobie wejdźmy na Twittera. Zobaczmy to update. Update. Twitter. Czekaj. To że Preston. Czy coś, czy że stare rzeczy. Czekaj, czy na Discorda sobie wejdę. W ogóle Preston ma Discorda. O nie. Nie. O, mam pomysł. Bo kiedyś. No i właśnie to jest mój ten pet, tylko że no miałem go, ale sprzedałem. To jest mój pet, ale go tak się cieszyłem. Widziałem go nareszcie, tego peta, ale mój kolega wbił się na moje konto. <laughs> Nie, już się tak cieszyłem, tak się już cieszyłem z tego już Festive Cata, bo tak ja po prostu nie miałem Discorda łączonego pod jeden komputer środkowy, pod drugi miałem włączony Pet Simix, Pet Simulator X, a pod trzecim po prostu sobie oglądałem na YouTubie. Patrzę, bo coś tam, nie wiem, coś tam leci, nie wiem. Patrzę się na Discorda, a tam coś moi koledzy piszą na ten trading chat. Czy nie? A tu nagle patrzę na ten drugi, a tu nagle, nie wiem, wszystko ten jest tam szaro, wszystko tam szaro, wszystko ten. W ogóle mój kolega mi klikał ten, to E i to wszystko, no i on wtedy poszedł, wtedy ja klikłem, wtedy patrzyłem wtedy na Discorda, znaczy no, nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale wtedy patrzyłem na Discorda, a to wtedy patrzyłem na znowu drugi boss sprawdzić, żeby ten, To po prostu chciałem sprawdzić jeszcze raz, a tu nagle się już otwierało jajko, a tu nagle wszystko jakoś, nie wiem, szaro, szaro, wszystko, nie wiem. Już tam pisało H, G, P, T, B, K, <laughs> co? Już piłka, coś tam pisało, nie wiem. Nie wiem, wszystko tam pisało, ja nie wiem, szary cały ekran, całkiem szary, wszystko szare tam było. Komputer mi się wybuchł, bo mój komputer jest tak już zepsuty, że ja nie wiem. Teraz jestem na telefonie. A jak chcecie odcinek z Minecrafta, to po prostu napiszcie w komentarzach. Nie wiem, takiego fajnego. W ogóle mój kolega go zabrał, bo chciał go zawsze, ale no po prostu nie, tak naprawdę to ja mu dałem i już mi nie oddał, bo no. Ale tak to miałem takiego fajnego szaro całkiem, o jak widzicie mój ten. Czego ja się ciągle nazywam Bartek? Wszędzie mi się, jak ja w Pirate nie, ja się nazywam nieznany, to dlaczego wszędzie jest Bartek, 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 co? Ja nie wiem. A w ogóle... Czekaj, co? No, tak w ogóle to chcecie odcinek jutro z Minecrafta? Piszcie w komentarzach. No, trudno. No nie wiem, no piszcie w ogóle, czy chcecie jakiegoś peta wygrać. Piszcie w komentarzach, ten, że... Już pamiętam, co ja powiedziałem. A piszcie w komentarzach, żeby mi się ten pet odzyskał. I piszcie też w komentarzach, żeby... W ogóle piszcie też w komentarzach, że ten... No po prostu, czy chcecie kupić mojego peta, czy chcecie tam wygrać. Także nała. Nała, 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 nała. Piu, pum.